Cześć, słuchajcie, dotarliśmy do końca. To jest ostatnia postać w drugim sezonie, którą dzisiaj omawiamy w ramach zmian w tym właśnie sezonie. Zafina. Tutaj u niej zmienili naprawdę dużo, więc słuchajcie się. Zaczynamy od tego, że jak widzicie, w ogóle tekst jest po prawej stronie. Wynika to z tego, że jak sobie wejdę do tego hita, zobaczcie, jest takie światełko, taka kula obok paska hit i ta kula nazywa się Anathema. To jest nowa rzecz właśnie dla Zafiny teraz. Nowy enhancement, nowe ulepszenie i dostajemy to po pierwsze, kiedy wejdziemy do hita, ale też kiedy wykonamy niektóre ataki. A co się dzieje, kiedy mamy tę anatemę? Niektóre ataki są ulepszone, czyli w sumie działa to na takiej samej zasadzie jak Starburst u Claudio. Anatema resetuje się na początku każdej rundy, a kiedy Zafina jest w hicie, może wykonywać ciosy wzmocnione właśnie tą anatemą, natomiast one wtedy będą pasek hit zużywać. Tutaj bardzo ciekawa rzecz, ciosy, które zużywają anatemę, zadają zwiększony chip damage wtedy, kiedy Zafina ma 42 punkty zdrowia bądź mniej. I uwaga, to jest z początku drugiego sezonu, kiedy pasek zdrowia wynosił 180, więc podejrzewam, że teraz ten próg jest ciutkę większy. I jeszcze jedna uwaga na temat tego progu. Jeśli Zafina odnowi sobie zdrowie, będąc już poza tym progiem, ten efekt już nie będzie dostępny. A jakie ciosy dają tę anatemę? Tutaj macie ich listę, zapauzujcie sobie i zobaczcie. Z kolei ciosy, które wcześniej w pierwszym sezonie były ulepszone dzięki hitowi, teraz już dzięki temu hitowi nie będą ulepszone, dlatego że wprowadzono anatemę i macie na ekranie właśnie te ciosy. A nowe ciosy, które teraz ma Zafina dzięki anatemie, tył 1, dwie ręce. Tutaj widzimy, że jest takie rozszerzenie, bo tego trzeciego ciosu wcześniej nie było. Zobaczmy teraz na trafieniu pod tył 3 bądź bloku też właśnie dwie ręce. No i mamy też dwie ręce na trafieniu bądź bloku pod tył 2. O, tutaj to jest takie to ciekawe wzmocnienie. No, to jest trochę zawiłe i współczuję trochę graczom Zafiny, bo będą musieli się sporo nauczyć. Mamy nowy cios, a w zasadzie zmieniony, dlatego że wcześniej DF1, 2, dwie ręce działało troszkę inaczej. Teraz działa to właśnie w ten sposób. Ostatni cios jest na S-mid. Drugi nie kombuje się w trzeci, więc zobaczmy, jak to wygląda. A, czyli czekajcie, czyli nie jesteśmy w stanie, okej, nie jesteśmy w stanie wykonać tego trzeciego ciosu, jeśli drugi spudłuje. Znowu nowy cios, DB2-1. To jest przejście do Scarecrowa na minus 12. Zobaczmy, jak to jest na trafieniu. Plus 7. Kolejny cios, nowy cios, DB2 na trafieniu bądź bloku dwie ręce. No to to jest to, co widzieliśmy też wcześniej w przypadku innych ciosów, ta kontynuacja. I chyba ostatni z nowych ciosów. Tył dwie ręce, taka łapa.
Jest to homing 19-klatkowy, bezpieczny na bloku, minus 6. Na trafieniu widzicie, tak daleko przewraca, jeszcze tak jakby dawało gonga, ale to jest po prostu ten dźwięk zyskiwania anatemy. No bardzo, bardzo ładny ciosek, który przypomina tył 1 Claudio. Zmiany dla serii DF1 2.1. To jest tak, po tej serii wchodzimy do Scarecrowa, ale możemy trzymać tył i wtedy do Scarecrowa nie wchodzimy. Wcześniej mówiłem chyba o DF1 2 dwie ręce, a to się robi DF1 2 1, także tutaj przepraszam za pomyłkę. Recover na bloku zwiększono o jedną klatkę, wcześniej było minus 13, teraz jest minus 12. Zobaczmy, tak samo jest, jak nie wchodzimy do postawy, tak, zgadza się. Obrażenia zmniejszone z 20 na 16, tutaj się upewnię, że chodzi o trzeci cios. Tak, teraz trzeci cios zadaje 16. Dystans do przeciwnika na bloku jest teraz mniejszy. Zachowanie przeciwnika na trafieniu jest inne. Wcześniej wydaje mi się, że to przewracało. Zachowanie przeciwnika w powietrzu też jest inne. Tu tak po prostu normalnie upada. Nie wiem, jak było wcześniej. No i też zmieniam zachowanie przeciwnika na ziemi. Zobaczmy, czy tutaj coś się dzieje. Nie. Nie wiem, co to dokładnie oznacza, w jakiej sytuacji ten cios może trafić na ziemi. Dajcie znać w komentarzu w razie czego, jeśli wiecie. Teraz zmiany dla ciosu Mantis DF1. Ja tutaj zrobiłem tak, żeby był blok, dlatego że na trafieniu jest to hit engager. No i tak, wchodzimy do Scarecrowa, natomiast możemy przytrzymać tył, żeby do tego Scarecrowa nie wejść. Startup został mocno przyspieszony, wcześniej było 24-25, teraz jest 20-21. No i też zwiększono chip damage, wcześniej zadawało to 9, teraz zadaje 12. Teraz mamy Scarecrow tył dwie ręce, to jest ten lowek. Zostało to zmienione na cios Sinister Bite, cios, który zużywa Azazel's Power, czyli że zabieramy sobie zdrowie, znaczy mamy to zdrowie do odzyskania. Tak, tutaj jest tego 15. Obrażenia zwiększone z 16 na 20. Zachowanie przeciwnika na trafieniu jest zmienione. No tutaj widzicie, że on tak odlatuje. O, w ten sposób. Recover zwiększone o jedną klatkę i teraz na bloku jest minus 18, wcześniej było minus 17. Zwiększono hurtbox, żeby łatwiej było trafić Zafinę. No i dodatkowo cios ten zabiera nam zdrowie, to jest to, o czym na początku powiedziałem. Jeśli mamy Anatemę i Scarecrow, wciskając DF3 plus 4, wykonujemy ten cios, który wcześniej był heat smashem, no i teraz nazywa się Anathemic Malice. Tak więc input tutaj zmieniony, zachowanie Zafiny na trafieniu jest też teraz inne. Obrażenia zmienione, wcześniej było 10, teraz zadaje 6, jeśli chodzi o pierwszy cios, a jeśli chodzi o drugi, zadawał 20, teraz zadaje 15. Ze Scarecrowa możemy zrobić teraz zarówno heat bursta, jak i heat smasha.
Tył 1, dwie ręce wcześniej robiliśmy. To jest ten, no powiedzmy pseudo just frame. Teraz robimy go tył 1, 1. A dodatkowo ukłon dla graczy o słabszym manualu. Zwiększono okienko na zrobienie tego drugiego ciosu o 4 klatki. Taki ciosek. Wcześniej robiliśmy go DF2 plus 3, teraz go robimy góra przód 2. A zachowanie przeciwnika na trafieniu w powietrzu jest teraz inne, dlatego że dostaje Strong Aerial Tail Spina. Unblock. Wcześniej robiliśmy go tył 2 plus 3, teraz go robimy góra tył, dwie ręce. Scarecrow 3 plus 4, teraz daje w powietrzu Strong Aerial Tail Spin, no tutaj widzę duży potencjał na juggle. Tarantula dwie ręce, teraz ten cios jest homingiem. Teraz jeśli wychodzimy z tarantuli wciskając dół tył, możemy blokować stojąc. Seria 1-4, recovery zmniejszone o 4 klatki. Natomiast na bloku tutaj nie ma różnicy, bo u przeciwnika też jest taka zmiana. Natomiast na trafieniu wcześniej było plus 22, teraz jest plus 8. I zmieniono zachowanie przeciwnika na counter hicie w przypadku drugiego ciosu. Zobaczmy, czy uda mi się to zrobić. O, tak jest. Zmiany dla ciosu przód 3, to jest ta noga. Przede wszystkim startup przyspieszono 4 klatki z 21 na 17. Zmieniono tracking po to, żeby łatwiej było trafić przeciwników sidestepujących w lewo. Zmieniono zachowanie przeciwnika na trafieniu po to, żeby można było robić kontynuację. Tutaj jest taka sytuacja. Normalnie jak zrobimy przód 3, wchodzimy do Scarecrowa, jesteśmy na 14. Natomiast jeśli nie wejdziemy do Scarecrowa, wciskając tył, to jesteśmy na plus 10, ale nie wiem, czy to jakiś gwarant zadziała. Bez postawy na pewno nie, dlatego że przeciwnik kuca, a nie mamy tutaj 10-klatkowego mida. Natomiast ze Scarecrowa możemy na przykład zrobić tak. Więc tutaj mamy elegancki gwarant. Przód dwie ręce, zwiększono ruch do przodu, żeby zwiększyć zasięg tego ciosu. I dodatkowo, jeśli chodzi o konsumpcję zdrowia, przy użyciu Azazel's Power wcześniej było to 8, teraz jest 18. DF4-1, wcześniej pierwszy cios wychodził w 14 klatek, teraz wychodzi w 13. Na bloku wcześniej było minus 12, teraz jest minus 9. No a jeśli chodzi o konsumpcję zdrowia, no to wcześniej było 8, teraz jest 18. Tył 2, wcześniej na trafieniu było plus 12, teraz jest plus 14, a skalowanie obrażeń w kombosach zostało zmienione i teraz wynosi 70%. Góra przód 3, to mamy taki skok do przodu. Jeśli zrobimy góra 3, też skaczemy do przodu, ale jeśli zrobimy góra tył 3, to skaczemy tutaj pionowo. Zmieniono zachowanie przeciwnika w powietrzu, kiedy go trafimy, jest Strong Aerial Tail Spin. No i obrażenia zostały zmniejszone z 25 na 19.
WR2 to jest ten ciosek. Jeśli trafimy przeciwnika w powietrzu, to dystans między postaciami jest teraz mniejszy. Natomiast na bloku było wcześniej plus 8, a teraz jest plus 6. Scarecrow DF1 zmienia zachowanie przeciwnika, kiedy jest trafiony pierwszym atakiem. Nie wiem dokładnie, co to znaczy, być może jakoś inaczej stoi, żeby tutaj nie było whiffów w przypadku tego drugiego ciosu. Obrażenia drugiego ciosu zostały zwiększone z 20 na 30. Chip damage natomiast, słuchajcie, z 8 na 15 został zwiększony. Poprawiono tracking drugiego ciosu, kiedy pierwszy zostanie zablokowany, żeby ten drugi cios nie whiffował. A jeśli chodzi o zużycie zdrowia w Azazel's Power, wcześniej było 8, teraz jest aż 24. Tarantula 1, teraz ten cios jest Power Crushem. Na bloku wcześniej było minus 9, teraz jest minus 13. I tutaj powtarzają to, że recovery na bloku zostało zwiększone o 4 klatki, a zachowanie przeciwnika na trafienie zostało zmienione. Teraz tak odrzuca odwrotnie do nas. DF1-4, jeśli trafimy, to przeciwnik jest od nas dalej. No a jeśli chodzi o zmianę we frame dacie, to wcześniej tutaj piszą, że byliśmy po DF1-4 na aż plus 12, a teraz jesteśmy na plus 7. Dół 3, zmienią zachowanie przeciwnika na trafieniu na counter hicie. DB2 na bloku było minus 9, teraz jest aż minus 13. Zachowanie przeciwnika na trafieniu zostało zmienione. Wcześniej to chyba przewracało, tak mi się wydaje. A na counter hicie cios ten działa teraz tak samo jak na normal hicie. Przód, przód 4. Wcześniej cios zadawał 20 punktów obrażeń, teraz zadaje 16. I zachowanie przeciwnika na trafienie zostało zmienione. To wcześniej przewracało, a co najmniej wrzucało na ścianę. No więc kolejny gruby nerf. WS3, obrażenia zmniejszone z 20 na 16. Scarecrow 2.1, zużywamy teraz zdrowia 18 zamiast 8, kiedy mamy Azazel's Power. Tarantula 3, zmienią zachowanie przeciwnika na trafieniu. Wydaje mi się, że wtedy już na trafieniu przewracało, a na counter hicie jest taki stun i tutaj jest plus 19, na przykład siedzi to. Dodatkowo skalowanie obrażeń na counter hicie zostało zmienione, teraz jest 70%. Zmiana dla reversala, czyli tył 1 plus 3 albo tył 2 plus 4. Jeśli przeciwnik jest za naszymi plecami i tym trafimy, to wtedy się odwracamy. I ostatnia zmiana z patcha 2.0002, Scarecrow Stance, tył dwie ręce. Tutaj zmieniono zachowanie przeciwnika po to, żeby stał do nas przodem, nawet jeśli jest pod lekkim kątem, żeby nie było takiej sytuacji, że jak mamy jakieś ciosy, które są po tym sidestepie uprzednim traktowane jako unblock, bo przeciwnik nie zdąży się po prostu odwrócić. No i też zmieniono kolizję na trafieniu, bo zdarzało się, że postacie zamieniały się miejscami pod ścianą.
I to już koniec. Nie będzie kolejnego filmu na temat zmian balansowych w drugim sezonie, przynajmniej na razie tak obszernych, bo na połowę maja, chyba na 13, twórcy zapowiedzieli kolejne zmiany balansowe. Mam nadzieję, że nie będą już tak obszerne. Będzie osobny materiał. Dzięki, że oglądaliście te filmy. Jeśli chcecie do którejś postaci przeskoczyć, no to jest też oczywiście playlista, czy w opisie, czy tutaj na końcu filmu. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!